Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, mam tu mikrofon, nożyk, więc mam nadzieję, że głośność będzie ok. Do tym razem go przypięłam, przepraszam, poprzednim razem po prostu wypadło mi to z głowy. Wydawało mi się, że będzie mnie ok słychać. W programie też było ok, a wiem, że niektórzy z Was mieli takie delikatne problemy właśnie z tym, żeby mnie usłyszeć. Jeśli się zastanawiacie, co tu tak tupcze, to przyszło dzisiaj do mnie Molly. Molly, chodź tu, no chodź, pokaż się. Choć tak, Molly przyszła również przywitać się z Wami, więc dzisiaj unboxing, ponownie unboxing. Poprzednio były orchidee storczykowe, a dzisiaj, słuchajcie, zaskoczenie i to niezłe zaskoczenie, bo przyszła do mnie paczka od Damiana. Damian, bardzo Ci dziękuję, nie mam pojęcia, co jest w środku. Jeśli byście się mnie teraz zapytali, to jest to paczka niespodzianka. Kompletnie nie mam pojęcia, co tam jest. Już się cieszę, słuchajcie, nie mogłam się doczekać. Cały dzień chodziłam i myślałam tylko, żeby paczkę ją otworzyć. No ale wiecie, chciałam też nagrać z tego powodu jakiś tam film, żebyście również mogli się... No bo moglibyście zobaczyć, co tam w środku się znajduje, więc Damian, jeszcze raz dziękuję i co, zaglądamy, słuchajcie, Molly jest zainteresowana, pewnie nie widać, ale ona sobie tutaj obwąchuje bardzo intensywnie tą paczkę. Ehm. No, co tam w środku jest, Molly? Molly, aż liżysz, takie dobre rzeczy tam są? Siedzisz tu ze mną? Molly mi siedzi na kolanie, no dobrze. Eee, myślę, że tu jest jakieś otwarcie, więc spróbujemy sobie tutaj otworzyć. Jezus, Molly, żebym ja cię czasem, wiecie, żebym ja czasem Molly, bo ona jest bardzo zainteresowana, a nie chciałabym tutaj e, mojego piesa tu, wiecie, no, przez przypadek również otworzyć. <laughs> Nie mogę się doczekać, tak cały dzień siedziałam, się zastanawiałam, co tam może w środku być, co tam Damian wymyślił, w ogóle, no, Damian, na pewno nie trzeba było, nie czuj się zobowiązany. W ogóle mam gdzieś taką śmieszną bluzkę, nie wiem, a w krótkich spodenkach jestem, więc dół to totalnie krótkie spodenki, a tu postanowiłam, że wiecie, jakoś tak trochę odświętniej się ubiorę w barwy prawie <laughs> narodowe. No dobra, słuchajcie, pierzynka jest, jest taka chmureczka. O, o Jezu, tu jest coś ogromnego. Tu jest coś wielkiego, ja tu widzę jakiś wielki liść. To jest gigant liść. Ja nie wiem, czy to widać. Dobra, słuchajcie, to tak nagnę, nagnę. Ile tu skarbów jest? Damian. O, nie, chmurkę zostawiamy. Chmurkę Moluś zostawiamy. To jest po prostu jakiś... O, matko. Wy tego nie widzicie, żałuję. Znaczy się, no teraz to już na pewno. <laughs> Gdyby nie to, że to takie dziury, to jest prawdopodobnie e, monstera esqueleto. Tak mi się wydaje, to eskele, esqueleto chyba, tak? Z tymi wielkimi dziurami. Łoki gigant! Damian, oszalałeś! <laughs> Patrzcie, no to jest coś niesamowitego, jaki to jest liść. Słuchajcie, ostatnio się cieszyłam, że moja monstera zwykła ma takie listki, a tu patrzcie na tego giganta. Dobra, elegancko w folijkę zapakowane, więc myślę, że tutaj się nic nie powinno podziać. Nie wiem, czy tu jakiś stożek. O, widzę korzonki, słuchajcie. Są korzonki, jest wszystko. Ja sobie to zaraz do wody włożę. O, tu coś wystaje. <laughs> E, mam i liczę na to, że ja dobrze ustawiłam kamerę, wiecie, mój telefon. O, i tu jest stożek wzrostu i piękne białe korzonki. Ja to sobie wrzucę do wody jeszcze dzisiaj i będę myśleć, jaki gigant! Jak mój mąż to zobaczy, to oszaleje. <laughs> O, w ogóle paczka super szybko szła, bo widziałam dzień nadania dwudziesty ósmy, dzisiaj mamy chyba dwudziesty dziewiąty. Molly jest super zainteresowana. Przesuń się, Molly. Słuchajcie, okazało się, że aparat mi się wyłączył, telefon mi się wyłączył i nie nagrał mi się film, więc muszę ponownie pokazać Wam rośliny, które już Wam pokazywałam. Więc kicha, słuchajcie, bo tu już nie te same emocje, no ale mimo wszystko, wiecie, nie jest jakiś długi czas, bo jakoś mnie podkusiło, żeby sprawdzić, czy mi się Molly haczy, żeby sprawdzić, czy ten film się nagrał, bo coś tak ostatnio mój telefon mi... <clears throat> No, fochy stroi, okazało się, że nie mam miejsca w telefonie, w pamięci w sensie i no nie nagrało się, więc mam nadzieję, że nie będzie trzeciego podejścia i tym razem mi się uda. Więc skończyliśmy najprawdopodobniej na monsterze Esqueleto, to z tym ogromnym liściem i ona tam na mnie zerka, no po prostu jest wielki ten liść. Myślę, że to jest największy liść, jaki teraz posiadam w domu. Nie mam większych, no widzieliście jego skalę, nie? No to to nie jest mały liść, to jest jednak duży liść. I razem z tą monsterą była ta słodka Hoya Keri, słuchajcie, z zewnętrzną wariegacją. Już Wam zdradzę, że to nie jest jedyna Hoya, bo są trzy w tej paczce, <laughs> więc jeśli jesteście fanami Hoi, to słuchajcie, nie wyłączajcie swoich odbiorników. Więc tak wygląda Hoya Keri z zewnętrzną wariegacją. Jak widzicie, to jest taki pęd, to od razu Wam powiem, bo często w sklepie są dostępne liście i te liście są tylko tak odcięte właśnie w tym miejscu. One są ukorzenione i stoją jak zaklęte po dwa trzy lata i niekoniecznie właśnie wypuszczą taki pędzik, na którym roślina produkowałaby kolejne liście, a ja mam to szczęście i spójrzcie. Dobra, więc idziemy do następnej rośliny.
Nie wspominałam, no kurczę, Damian, dziękuję Ci bardzo, bardzo, szkoda, że mi się wyłączył, to były takie emocje. No dobra, jedziemy, jedziemy dalej. I to jest dla mnie roślina zagadka, słuchajcie, roślina zagadka, dla mnie to przypomina epipremnum. Tylko że to epipremnum, o ile jest to epipremnum, może to jest to epipremnum Jungle King, jakoś tak ono się nazywało. Eee, no jest cudne, spójrzcie. Nie wiem, czy to widać, prawdopodobnie nie widać, ale ono tutaj w środeczku ma takie wewnętrzne dziurki, troszkę jak pinatum, tylko pinatum się właśnie potem otwiera, a ono ma tu takie w środku dziurki i widać, że ta roślina chce być duża, więc jej by się przydał palik, a ja mam wszystkie epipremna zwisające, więc nie wiem, zobaczę, jest nieukorzeniona, już Wam pokazuję. W ogóle tu są dwie sadzoneczki. No cudowne jest to coś, to coś. Będę musiała pisać do Damiana i pytać. Damian powiedział, że nie ma sprawy, jakby coś tam on em, nie pamięta dokładnie, co mi tam wkładał, a jest tych roślin, słuchajcie. E, i żeby w razie co to pisać do niego i on mi powie, jakie to są rośliny, więc no będę musiała napisać, bo nie wiem dokładnie. No epipremnum jak nic, tylko jaka to odmiana? Jungle King chyba, no, no niesamowita jest i tu cały czas mi prześwitują właśnie takie malutkie dziurki. Dobra, lecimy do następnej roślinki, tą sobie odłożę. Cak, cak, cak. A może tutaj z moli jestem, może się nie zainteresuje. Dobra, leży, bezpieczna. W ogóle ja dzisiaj mam taką śmieszną bluzkę. Tak narodowo się trochę ubrałam, ona ma takie dziwne, długie rękawy, mam nadzieję, że nie będą mi bardzo mocno one przeszkadzać. Kolejna hoja, słuchajcie, to jest super hoja, jest piękna i ona już ruszyła, tutaj jest nowy pędzik. To jest hoja poli, poline, poliuneura, no tak zwany rybi ogon, bardzo ładna, ciekawa, interesująca. Jak patrzę na nią, jak światło przez nią prześwituje, to bardzo fajnie wyglądają nerwy, są tu pierwsze dwa listki, więc jest to hoja, która nie kołkuje, bo ja mam pięć, pięć hoi, które kupiłam w marcu i z tych pięciu hoi właśnie z takich sadzonek li-, samych liści pędowych, tylko dwie mi ruszyły, reszta tak zwanie kołkuje, czyli nie produkuje właśnie tych nowych tutaj wierzchołków i nie idą żadne listki. No szkoda, szkoda, bo liczyłam, że będą rosły, ale wiecie, ja mam czas, hoje mają czas, czemu nie? Pff, damy radę, co tam. Kolejna roślina i tu słuchajcie, również mam problem. Ja mam wrażenie, mam takie przeczucie, że to jest jakaś monstera, ale jaka to nie wiem. Może jest to jakaś odmiana, no nie wiem, nie będę tu zgadywać, kłamać Was, że wiem, jak nie wiem. Ma piękne, drobniusie listki, no ciekawa i interesująca i w ogóle one są takie jakby delikatnie pokarbowane, ale nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, co to za dokładnie odmiana, więc będę musiała dopytać Damiana. Jeśli zdążę dopytać się go, zanim ten film się pojawi, to wtedy Wam dopiszę nazwę, ale jest cudowna, spójrzcie, jaka taka karbowana, fajna, jak taki wafelek, jejku, jaka urocza.
E, gdzieś tu nawet fajne korzonki już w niej widziałam. Roślina stoi w spagnum, ja sobie ją w tą spagnum zostawię. Mm. Kurczę, ile dziurawych liści. <laughs> Dobra, odstawiam. Niby drugi raz nagrywam, a mimo wszystko wciąż mnie to dalej cieszy, jakoś tak wiecie. Dobra, słuchajcie, skoro Damian jest królem paproci, no to jakby, że nie, musiał mnie zaskoczyć e, jakąś paprotką i to jest chyba jego z jednych z jego bardziej ulubionych, oprócz oczywiście tych e, takich jak łosierogi, no bo te chyba też bardzo lubi, ale jedna taka, która chyba też całkiem mocno lubi, czyli ta tygrysia paproć, ta z takimi e, przebarwieniami na listkach, no cudowna jest. W ogóle widziałam dzisiaj film, Ewelina również dostała paczkę do Damiana i taka paproteczka też się tam znalazła, więc jeśli nie widzieliście filmu o Eweliny, Ewelina i jej dżungla, to zajrzyjcie sobie, ona też dostała paczkę od Damiana. Damian miał taki chyba dzień, wiecie, wysyłania paczki, paczek na Niemcy. <laughs> No cudowna jest, to widzę, że listek się złamał. Damian ma w ogóle swój sposób na hodowanie takich paprotek i te paprotki właśnie je hoduje w tym, tej doniczce lechuzie, tam je zasypuje, więc ja chyba wrócę do tego filmu. Być może pójdę, zakupię taką lechuzę i jak Damian poleca, to czemu by nie spróbować, tylko czy ja mam takie fajne miejsce na paprotkę? Wiecie, bo paprotki jednak lubią jasne. Nie mówi się, że wolą ciemne miejsca, ale ja mam wrażenie, że one jednak, wiecie, tą jasność potrzebują tej jasności. No cudna jest, cudna. Nie wiem, Damian, trzymaj kciuki, ja będę się starać. Naprawdę ona taka trochę zwiędła jakby, taka trochę odwodniona, ale to zobaczymy. Może ona po prostu cierpi po podróży. Tu są jakieś młode wąsiki, więc ja bym się tam nie przejmowała zbyt mocno. Trzymajcie za mnie kciuki i za tą paprotkę. Ja kiedyś miałam paprotkę, słuchajcie, rosła pięknie przez dwa lata, nawet pojawia się na moim kanale na samym początku, do czasu, kiedy coś ją zjadło. Ja ją ścięłam do zera i ona jednak postanowiła, że nie odżyje. A naprawdę miałam ją z takiej malutkiej, takiej ma maciupkiej, sklepowej sadzonki, chyba z Penego. Wyrosła mi na piękną, bujną paproć, aż ją w końcu straciłam. No ubolewam nad tym do dziś. Dobra, przechodzimy do kolejnej rośliny. Nie ma co tu mówić, wiecie, o stratach się tak żalić, nie? Przejdziemy do kolejnej hoi. Chodź tutaj, chodź, gdzie się tam zaczepiłaś. Jest to Hoya Keri również, ale z wariegacją wewnętrzną. Spójrzcie, e, serduszkowo. Damian pojechał w serduszkę. <laughs> Słuchajcie, Damian, czy ty chcesz mi coś przekazać? <laughs> Taki żarcik, nie? E, dobra, nie ma i tam. Mamy tu dwie hoje. Jedna jest Hoya Keri z zewnętrzną wariegacją tutaj, a ta ma wewnętrzną. Czyż nie są urocze? No i te liście, jakie one są ogromne. No. Robi... Ten w ogóle jaki byk jest. Boże, jaki duży.
No, ale jakie idealne serce. No piękne jest to serce, spójrzcie, no. Słodkie. Dobra, może sobie tak na razie to dosadzę. Yoshi tam szczeka, słyszę go. Mam nadzieję, że dzisiaj mnie dobrze słychać. Przypijam mikrofon. No, ale nie sprawdziłam, czy mam miejsce w aparacie, więc jak wspominałam, Damian, no jesteś roztrzepany, ja również, ale no wiecie, nie będziemy konkurować, kto bardziej. <laughs> Okej. Zostały jeszcze dwie rośliny i kolejną z nich również jest roślina zagadka. Ja mam wrażenie, że to jest również jakieś epipremnum, ale czy to jest epipremnum variegata? Nie wiem. Nie wiem, no, nie mam pojęcia, będę musiała pytać Damiana, bo nie wiem, przyznaję się bez bicia. No i ja tu alfą i omegą nie jestem, rozpoznaję dużo roślin, ale tej nie znam, a ma cudną wariegację prawie przez pół liścia. Interesująca, również sphagnum. Ja sobie je na jakiś czas zostawię chyba, o widzę jakie piękne korzonki wypuszcza, zostawię sobie je tak, jak one stoją właśnie w tych kubeczkach, aż będę miała chwilę czasu, obmyślę plan, w co je poprzesadzać, gdzie je przesadzić, gdzie je ustawić i w ogóle. No jest ładna, tylko chciałabym wiedzieć, co to za roślina. Jeśli wiecie, to dajcie znać w komentarzach. Bardzo fajna. No wygląda jak epipremnum, ale czy to jest epipremnum? Ja mogę się mylić oczywiście. Kolejną, ostatnią rośliną, również zagadką. Ja mam wrażenie, że to jest alokazja Frydek. E, no spójrzcie tylko na ten liść. Do tego variegata, słuchajcie. Czy to jest Frydek variegata? E, to niczusia jest lekka, więc będę musiała sobie ją podlać. Podleję chyba od razu do hydroponiki z nawozem to, e, tą roślinę. I no mi to wygląda na sadzonkę wariegaty. Ja mam ostatnio... No, wygląda jak alokazja variegata, tylko ten listek jest taki gładki i to mnie zastanawia. Widzicie, ten jest tak delikatnie błyszczący, a ten jest taki gładki. No to wygląda jak mała alokazja variegata. Ciężko stwierdzić, czy to ma bulwkę, czy nie, no bo tutaj na razie nic nie widać, ale Jezu, czy to jest alokazja variegata? Jeśli tak, to moja droga, ty wylądujesz na parapecie chyba gdzieś tak, żebym cię codziennie mogła obserwować i prawdopodobnie dostanie ekstra coś na przędziorka, bo ostatnio mojego frytka, tego od Eweliny, ponownie atakuje przędziorek, jak mnie to drażni, wiecie? Ten przędzior nie odpuszcza. Ja nie wiem, macie jakiś dobry sposób, niby mam jakieś specyfiki, niby to pryskam, ale ten dziad wraca. No cudowna jest ta roślina. Liczę na to, że będzie ze mną długo, naprawdę długo, albo chociaż będzie hodować bulwy, że jak mi coś nie wyjdzie, to będę mogła sobie odnawiać, bo niestety Jacquelinkę coś wciągło, słuchajcie, wciągło do zera, yy, bulwa mi padła.
No, bywa i tak. Więc dostałam wiele cudownych roślin od Damiana. Damian, ja Ci bardzo, bardzo mocno dziękuję. No teraz, słuchajcie, będę obmyślać plan, jak to się Damianowi odwdzięczyć. <laughs> No bo jakby, że inaczej. Jest mi bardzo miło, bardzo się cieszę, rośliny są cudowne. Zaraz polecę pokazać mężowi tego wielkiego liścia. Słuchajcie, ja wam go pokażę jeszcze raz. No co za gigant. <laughs> No. Wszystkie są cudowne, śliczne. Wstawiam zaraz do wody. Ja Wam życzę miłego tygodnia. Damian, jeszcze raz bardzo, bardzo mocno Ci dziękuję za taką pakę, niespodziankę, super miłe. To jest z Twojej strony. Fajnie i szybko przyszła, rośliny wyglądają rewelacyjnie. No nie dziwię się, że u Ciebie wszystko tak bujnie rośnie i zazdroszczę Ci tego zielonego pokoju, chociaż Ty czasem twierdzisz, że on jest mały. Ja Ci go tak zazdroszczę, bo jest tam pięknie zielono i bujnie. Jestem Ci bardzo wdzięczna za te rośliny, a z Wami się już żegnam i życzę Wam super fajnego, udanego tygodnia. Niech wiecie, niech on będzie po prostu dobry, dużo zdrówka i co? Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!